Szósta, szósta runda e, to była taka, że tak naprawdę na początku, na początku szóstej rundy uszkodziłem sobie stożek, prawy stożek rotatorów i, i w pewnym momencie, no tak był moment, że postanowiłem boksować tylko lewą ręką i zacząłem używać tej prawej e, dopiero w, kiedy no, chyba tam trafiłem lewym sierpowym i lewym podbródkowym parę razy i wtedy już stwierdziłem, że kurczę, pal licho z tym prawym barkiem trzeba iść na całość.
Ale co ten, kiedy Andrzej padł, to był cios, czy to już było takie raczej pchnięcie i, i, i wynik serii twoich ciosów?
To była chyba kumulacja ciosów. No też ja nie jestem puncherem, który nokautuje jednym ciosem, natomiast no, w, tutaj no, ta walka toczyła się jednak, umówmy się, w takim dobrym tempie i to wypluwanie szczęki od, nie wiem, od której, od chyba od trzeciej rundy, no to, to też mi już pokazywało, że, e, że gdzieś tam to wszystko, wszystko było blisko.
W tej trzeciej rundzie i w ogóle do, do trzeciej rundy, to ty miałeś kłopoty, przynajmniej takie się, takie mieliśmy my wrażenie. Czy rzeczywiście było tak, że, że miałeś moment, Andrzej kilka razy to, tobą wstrząsnął?
Znaczy nie, no, tak naprawdę poczułem dwa ciosy, to znaczy raz poczułem prawy, którego po prostu nie zauważyłem, a drugi raz yy, tam cztery jakieś, nie jakieś takie strasznie mocne ciosy, ale kumulacja tam trzech czy czterech ciosów i rzeczywiście to poczułem. E, no ten lewy sierpowy też nie jest taki, on nie jest szybki, ale jak trafia, no to jednak no Andrzej swoje waży i, i ten łokieć nie jest podniesiony, ale, ale ten lewy bar, ten, ta lewa ręka jest sztywna, więc też no jest to, jest to twardy cios. Natomiast były też momenty takie, kiedy być może, że ludziom się wydawało, że, że mnie trafia, bo te ciosy gdzieś tam się, gdzieś tam się ocierały. No był to element, był to element y, taktyki i szczególnie kiedy widziałem, że jakby no tutaj będzie problem z kondycją ze strony Andrzeja, to w takich momentach wolałem, żeby trochę więcej zadał ciosów, nie trafiając czysto, bo później ja mu się odpłacę piękną za dobrą.
A zas- zaskakiwało cię to, że wypluwał ciągle szczękę?
A to pytanie do Marcina Najmana.
Wyprowadzi, wyp-, wyprowadziłeś go w pole, bo tak to wyglądało, że, że te pierwsze trzy rundy to była podpucha, że on się dał podpuścić po prostu.
Ale na, na,
Uwierzył w to, że cię szybko znokautuje, a potem po prostu opadł w siłę.
Ja nie wiem, czy taki był plan, ale rzeczywiście, znaczy Andrzej mnie zaskoczył, bo ja myślałem, że będzie się jednak więcej poruszał. No z drugiej strony, no tak jak się obserwowało choćby na treningu medialnym, no to widać było, że, że, że jakby mogło się wydawać, że nastawia się na tańczenie i będę, będę go ścigał. No z drugiej strony Andrzej, no tak jak ja, ma czterdzieści pięć lat i ta moja taktyka wynikała z tego, że nie mam takich nóg jak dwadzieścia lat temu i w związku z tym wolę wojnę. I, i no cieszę się, że on tą wojnę przyjął. No raz, że to było jakby zgodne z moją taktyką, choć tak jak mówię, na początku mnie zaskoczyło, no a dwa, że no skorzystało na tym, skorzystała na tym na pewno widowiskowość walki.
Jemu zabrakło zimnej krwi chyba, takiej głowy jak ty miałeś, bo, bo on w ogóle nie boksował na zimno, tylko cały czas na totalnym napięciu i widać było, że chce ci urwać głowę po prostu.
No to też, znaczy no, jakby chyba to wynika, wynika z tego, że ja znam siebie, znam swoje ograniczenia, wiem, no staram się, staram się te swoje mankamenty, choćby wynikające z